Owca jest posłuszna. Owca jest posłuszna Słowu Bożemu. Ty i ja jesteśmy owieczkami Jezusa Chrystusa. Jeśli jesteśmy owieczkami Jezusa Chrystusa, to chodzimy tylko na pastwiska, gdzie Jezus Chrystus nas prowadzi. Czyli do Słowa Bożego, bo On jest Słowem, On jest drzwiami, On jest drogą, On jest prawdą. Zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Każdy inny, kto nie wchodzi przez Słowo Boże, może przez jakąś tradycję kościelną, może przez jakąś naukę, ten jest zabójcą i złodziejem, bo będzie kradł te owce, bo będzie zabijał ich duchowo przez tą naukę. Ta nauka nie podniesie je. To widać, jakie to owoce wydaje ta nauka. Świat, świat. Nie chodzi mi o ilość ludzi, którzy tam gdzieś będą, ale chodzi o ten świat. Kto zaś wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu. To jest głos Słowa Bożego. Nie ma innego głosu. Jest tylko głos Słowa, głos Boży, który zawsze cię będzie prowadził do Słowa Bożego. W tobie te pragnienie do Biblii będzie szło. Ponad wszystko. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu i po imieniu wołam swoje owce. On zna wasze imiona. On zna wasze imiona. Ja pamiętam, teraz mi się przypomniał, kiedyś tam na początku tam nawrócenia, ja w sobie słyszałem takie coś. Naprawdę wam powiem, ja normalnie w sobie to słyszałem, teraz nie. Może dlatego, że już jestem w tym, ale wtedy słyszałem, Pan cię potrzebuje, słyszałem. Pan cię potrzebuje. Naprawdę długo słyszałem w swoim duchu, Pan cię potrzebuje. A gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi. Owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Ty podążasz za Jezusem Chrystusem. Ty nie idziesz za szatanem. Nie idziesz za rozkoszami. Ty nie idziesz za tym Demasem, który umiłował ten świat. Nie. Tę przypowieść powiedział im Jezus, lecz oni nie zrozumieli tego. Wtedy Jezus znowu powiedział, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. A objawienie dziewiętnaste mówi, idzie on zbroczony we krwi, a imię jego brzmi Słowo Boże.
Jezus Chrystus to Słowo Boże. To jest twój pokarm duchowy. To jest ten chleb z nieba. Będziesz nakarmiony Słowem Bożym, to Duch Święty będzie z ciebie wychodził. To Słowo Boże będzie z ciebie wychodzić, bo Pismo mówi, że Boży ludzie głoszą Słowo Boże. Nie ten świat. Zobaczysz. Cały czas to Słowo będzie z ciebie wychodził. Ty będziesz widzieć te, te wersety, będziesz widzieć nawet w modlitwie. Kiedy zamkniesz oczy, będziesz widzieć Słowo Boże na każdym kroku. Będzie to do ciebie przemawiać, a gdy ludzie przyjdą do ciebie prosić o jakiś, czasem jest jakiś problem, ty nawet sam zszokujesz się, jak przyjdą odpowiedzi. Ty wiesz, że wtedy to Bóg przez ciebie działa. Że jesteś tylko przekaźnikiem jakby takim dla Boga, bo ty się Jemu poddałeś. To nie jesteś ty. I zawsze o tym pamiętaj. Dary są Jego, Duch Święty jest Jego. Ty jesteś jak ten siewnik. Bądź posłuszny Słowu Bożemu. Bóg daje Ducha Świętego tym, którzy są posłuszni Jemu, Bożemu Słowu Bożemu. Zobacz, że gdy Piotr głosił kazanie u Korneliusza, nie musiał nawet rąk tam położyć. I stąpił na nich Duch Święty. Zaczęli mówić językami, zaczęli prorokować, zaczęli wielbić Pana, płakać, radować się, może śpiewać pieśni. A cóż później Piotr mógł zrobić? Czy mogę zabronić wody tym, którzy otrzymali Ducha Świętego tak jak my? Rozkazał ich ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Halleluja! Bo tym imieniu jest zbawienie, bo tylko w tym imieniu jest ratunek dla każdej duszy, bo tylko w tym imieniu jest uzdrowienie. I w tym imieniu przychodzi moc. Chociaż Duch Święty jest nim, ten samym wczoraj, dziś i na wieki. Bo Jezus powiedział, jeśli ja nie odejdę, to On do was nie przyjdzie, ten Pocieszyciel. Chwała Panu za to. A On, gdy przyjdzie, to cię przekona o grzechu. W twoim życiu również, nie tylko w życiu ludzi. Zobaczysz swój stan, jak Izajasz. Będziesz mówił, Boże, zginąłem, bo jestem człowiekiem nieczystych warg. Do tej pory może myślał o sobie, że jest wysoko myślący, ale w Bożej obecności nawet anioł, który nie zgrzeszył, zakryje swoje stopy, zakryje swoje... Wszystko się zakryje. Bo tak się dzieje, kiedy stajesz w obecności Boga. Będziesz kobieto, zakryjesz się.
Jeśli łamiesz słowo, to jest to obcy duch w tobie. Pozwól swoim włosom rosnąć. Zakryj te swoje ciało i ty też zacznij się ubierać, a nie obnażać mężczyzno. Może w twoich oczach to jest głupstwo, ale dla Boga, skoro tam jest napisane w tym słowie, to ma wielkie znaczenie. A jeśli ty odejmiesz od słowa, to Bóg ci też od, odejmie. A jeśli dodasz do słowa coś, a i dodajecie, to Bóg ci plag doda. I już za życia. Możesz nawet zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu. Więc chodź w bojaźni pańskiej. Trwaj w słowie. Módl się do Boga i proś Pana. Ojcze, doświadcz mnie, abym chodził w prawdzie, ściślej z Tobą. Jeśli jest coś, jakaś myśl we mnie, jakiś czyn, jakiś cokolwiek złego robię, pokaż mi i usuń to z mojego życia. Ja chcę być taki jak Ty. Ja chcę być święty, bo Twoje słowo mówi, ja, Pan, jestem święty. Bóg cię powołał do świętości, nie do tego świata, nie do tego grzechu. Pismo mówi, że On cię powołał dla siebie, bo Bóg chce mieć społeczność ze swoim ludem. On cię miłuje, ale On nie może do ciebie wejść, jak ty pełny jesteś tego świata, brudu, grzechu, jakiejś świeckiej muzyki, jakichś głupot tego świata. On chce, żeby ten charakter Jezusa Chrystusa objawił się w tobie. Ta miłość, ta łagodność, ta pokora, ta owieczka, która nie walczy jak wilk, nie szarpie, nie zabiega o swoje, nie troszczy się o ten świat, a wszystkie swoje prośby powierza Panu. I w tym ma miłość. A ludzie mówią, co ja tam będę robił, tam tylko modlitwy i śpiewy, w tym kościele modlicie się i śpiewacie. Ty się nie nadajesz do Królestwa Bożego, bo tam będzie wielka chwała, chwała płynęła dla Pana. Ty się nie nadajesz do Królestwa Bożego. Jezus powiedział, jeśli przykładasz rękę do pługa i odwracasz się z tyłu, nie jesteś godzien Królestwa Bożego. Więc narodź się na nowo z Ducha Prawdziwego Bożego, z prawdziwego Ducha Bożego, który będzie się zgadzał ze Słowem Bożym i zawsze ci będzie prowadził do świętości, do tego Słowa. Nie do tego świata, nie do tych bzdur. Zostaw te gry komputerowe. Czemu ty to jeszcze robisz? Zostaw ten sport. Zostaw po prostu tę muzykę, ten rapy, te bzdury ze z tego świata. Tą świecką muzykę. Ja słyszę to w kościołach. Zamienili tą świecką muzykę na teksty Boże, ale to ludziom przypomina o świecie, o grzechu, o tym, w czym się kalali. Jest tyle pięknych pieśni, jest tyle pięknych spo... pieśni. Zaśpiewaj w Duchu Świętym. To nie będziesz potrzebował tych bębnów i tego trzaskania i machania tymi flagami, jak cię Duch Święty dotknie. A ludzie będą wszyscy pokutować i płakać w tej świętości. A wy się śmiejecie z Boga. Nie macie żadnego respektu i żadnej bojaźni do Słowa Bożego. Śmiejecie się z tego. Udajecie jakieś zwierzęta. Rzucacie Pismem Świętym.
Do, jesteście zwiedzeni, bo po prostu ludzie przychodzą. Tak jak byliśmy w Warszawie, głosiliśmy to Słowo Boże. Przyszedł człowiek, daj mi mikrofon, daj mi mikrofon. Mówię, my nie mamy takiego zwyczaju. Ale kim ty jest? Ja chcę Słowo powiedzieć. To powiedz Słowo Boże, po co ci mikrofon? Jak cię Duch Święty napełni, to ci mikrofon nie będzie potrzebny, ani głośnik. Czy apostołowie mieli jakiś głośnik albo mikrofony? Ani samochodów. W sandałach przemierzali, a więcej Ewangelii zanieśli niż my w tym kraju naszym. A my dzisiaj mamy takie warunki, ja słyszę, dla mnie przejechać tysiąc kilometrów to nie jest, bracie, daleko. Ja pojadę, bo mnie Duch Boży gna. Tak jak powiedziałem, pojadę do ciebie i do ciebie i do ciebie. Do wszystkich pojadę. Nie boję się, czy mnie tam coś spotka na tej drodze. Bo mój Pan jest